Naciśnij przycisk subskrybuj i kliknij dzwoneczek. Nie przegapisz wtedy nowych materiałów. Zapraszam. Witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku Show Testuje spod krakowskich pól, gdzie przywlokłem dzisiaj największego, najnowszego, po prostu naj suwa Toyoty, czyli nową Toyotę Highlander. Zacznijmy po kolei. Skąd w ogóle fenomen tego samochodu, skąd taka duża otoczka medialna wokół tego modelu w Polsce, jak i w całej Europie? Przecież model ma już dwadzieścia lat, jest znany na całym świecie. No właśnie, ale te dwadzieścia ostatnich lat to obecność tego modelu oczywiście w poprzednich generacjach wyłącznie na rynku amerykańskim, na rynku azjatyckim. Moi drodzy, po raz pierwszy Toyota Highlander jest dostępna w Europie, jest dostępna w Polsce, stąd wziął się cały boom wokół tego samochodu. Kolejna ważna rzecz, jest to największy S U V w gamie Toyoty. To auto jest większe nawet od Land Cruisera, który już jest ogromnym samochodem. I gdy spojrzymy na dane katalogowe tego auta, na jego wymiary w katalogu, gdy czytamy tylko te liczby, to już to robi wrażenie. A gdy stajemy koło tego samochodu, to wtedy rozumiemy, o co tutaj chodzi, dlaczego Amerykanie pokochali to auto, no i dlaczego to auto jest tak bardzo, bardzo funkcjonalne. Ale jeśli już wspomniałem o liczbach, blisko pięć metrów długości, blisko dwa metry szerokości i prawie metr osiemdziesiąt wysokości. To powoduje, że ten S U V jest jednym z największych S U Vów oferowanych obecnie na polskim rynku. No i, tak jak już wspomniałem, największym S U V-em w gamie Toyoty. Moi drodzy, zapraszam serdecznie na najnowszy odcinek Show Testuje z wyjątkową gwiazdą w pięknym czerwonym kolorze o nazwie handlowej Tokyo Red. O amerykańskim rodowodzie tego samochodu świadczy też jego stylistyka. Z każdej strony, z której byśmy na to auto nie popatrzyli, to widzimy tutaj pewną część amerykańskiej motoryzacji. Ogromny przód w całości został zdominowany praktycznie przez wielki grill, na którego środku znajduje się logotyp Toyoty, no i taka listwa ozdobna i w kształcie skrzydeł. Te skrzydła odchodzą właśnie od logotypu Toyoty, to bardzo kojarzy mi się też z innymi amerykańskimi producentami, na przykład z Chryslerem. A kolejny element, który świadczyć może o amerykańskim rodowodzie tego auta, no to pomarańczowe odblaski w przednich reflektorach, które moim zdaniem bardzo mocno przypominają amerykańskie obrysówki. Zajrzymy teraz pod maskę, dlatego że słów kilka warto też powiedzieć o układzie napędowym, o tym, co drzemie pod maską Highlandera w wersji europejskiej, bo to jest element bardzo kontrowersyjny, który w wielu z Was wywołuje wiele negatywnych emocji. Bardzo zagorzała dyskusja też u mnie na fanpage'u wyniknęła z jednostki napędowej tego samochodu, dlatego teraz otworzę maskę, spojrzymy z bliska, no i opowiem Wam o tym, co tutaj właśnie pod maską się znalazło. I tutaj po raz kolejny dochodzimy do momentu, w którym musimy zagłębić się w dane katalogowe, dane techniczne tego samochodu. Masa własna tego auta to ponad dwie tony, dokładnie dwie tony sto z małym haczykiem. No i e, internauci, którzy śledzą mnie w, w moich mediach społecznościowych, od razu tutaj podnieśli krzyk, że układ hybrydowy w tym samochodzie to kpina. Moi drodzy, po części mogę się z tym zgodzić. Dlaczego? Dlatego, że S U V takich gabarytów, tak ciężki, tak duży, przyzwyczaiły nas do tego, że pod maską jest na przykład V sześć, na przykład V osiem, więc chcielibyśmy tutaj mocną benzynę, chcielibyśmy tutaj mocnego diesla, owszem. Natomiast na rynku polskim, na rynku europejskim możemy o tym zapomnieć, dlatego że Toyota weszła w tą manię układów hybrydowych już x lat temu. No i oni cały czas te układy hybrydowe do swoich samochodów montują. No i tutaj w przypadku nowego Highlandera na rynku polskim też mamy układ hybrydowy o mocy sumarycznej dwieście czterdzieści osiem koni. Z czego składa się ten układ? Z silnika spalinowego, rzędowa czwórka, sto dziewięćdziesiąt koni. Do tego dwa silniki elektryczne, pierwszy wspomagający oś przednią, drugi oś tylną. Oczywiście daje to nam napęd na cztery koła, no i sumaryczne dwieście czterdzieści osiem koni mocy. Chciałoby się tutaj mieć ten dźwięk V sześć, chciałoby się mieć większą pojemność silnika. Niestety jest jak jest, ale dane katalogowe pokazują, no i też przyspieszenie, odczucie przyspieszenia za kierownicą pokazują, że no to auto jedzie całkiem poprawnie, bo osiem sekund z małym haczykiem do pierwszej setki to jest niezły wynik jak na tak ciężkiego suwa. I owszem, o ile ta pojemność jest nieco śmieszna w przypadku tak dużego auta, no to faktycznie przyspieszenie tego samochodu jest na bardzo dobrym poziomie. Choć trzeba lubić pracę z przekładni C V T, dlatego że no, ona pracuje w bardzo charakterystyczny sposób, wydaje też charakterystyczny dźwięk z siebie i ja się do tego przekonać nie mogę niestety i nieprędko się chyba przekonam. Mimo wszystko wolę przekładnie dwusprzęgłowe, ale faktycznie połączenie tego silnika z tą przekładnią działa bardzo dobrze, tego zarzucić się Highlanderowi nie da, natomiast sam ten dźwięk mnie się nie do końca podoba i, i tak jak wspominam, to trzeba po prostu polubić. No i moi drodzy, teraz doszliśmy do momentu, w którym faktycznie ten gabaryt Highlandera jest bardzo mocno widoczny, czyli do linii bocznej tego samochodu, która mierzy aż blisko pięć metrów. pięć metrów długości tego auta, rozstaw osi blisko trzy metry, to są naprawdę wartości olbrzymie, które stojąc przy tym samochodzie widzimy na pierwszy rzut oka. Kolejny atut tego samochodu, jeśli chodzi o kwestię funkcjonalności, w standardzie otrzymujemy auto siedmioosobowe, czyli trzeci rząd siedzeń jest w tym samochodzie kompletnie standardem, w związku z tym dla dużej rodziny jest to genialne rozwiązanie. Jeszcze jednym genialnym rozwiązaniem, jeśli już mówimy o linii bocznej tego samochodu, są akcesoryjne progi.
W Polsce żartobliwie przyjęło się, że im niższa osoba, tym ma większy samochód. Często widzimy tę prawidłowość na ulicach, gdy widzimy na przykład bardzo drobną, śliczną panią za kierownicą ogromnego suwa. No i faktycznie coś w tym jest. Kobiety bardzo lubią duże suwy, drobne kobiety jeszcze bardziej lubią duże suwy. No i takie akcesoryjne progi pomogą na pewno przy wsiadaniu niższym osobom, pomogą dzieciom. W związku z tym polecam zakup takich nakładek progowych. Nawet mnie się wygodniej wsiada do tego samochodu, mimo tego, że nie jestem zbyt niską osobą, no ale faktycznie to jest element, który, w który warto zaopatrzyć się podczas konfiguracji tego samochodu przed wyjechaniem z salonu, bo zobaczycie, że wsiadanie do tego auta bez tych progów jest naprawdę trudne, ze względu na to, że zarówno tylna kanapa, jak i przednie fotele są dość wysoko umiejscowione. W związku z tym ten jeden krok, który postawimy na nakładce progowej, będzie bardzo ważny w codziennym funkcjonowaniu. Jeszcze jeśli chodzi o linię boczną, warto wspomnieć o tym, że z elementów ozdobnych mamy tutaj listwę chromową, która stanowi dolną część uszczelek szyb. Nie jest to obramówka w całości, jest to tylko dolna część ozdobna. Mówię o tych chromach tutaj w tym miejscu. Chromowane relingi, składane lusterka po zamknięciu samochodu i keyless, który jest dostępny niestety tylko i wyłącznie na przednich klamkach. Na tylnych klamkach go nie mamy, a bardzo szkoda, bo uważam, że byłoby to jeszcze lepsze, funkcjonalne rozwiązanie, a tak to niestety gdzieś tam zawsze za tą przednią klamkę będziemy musieli targać, żeby dostać się bezpośrednio do tylnej części. Kolejny element, o którym warto wspomnieć, to koła i zawieszenie. Moi drodzy, felgi dwudziestocalowe w tym samochodzie. Fajny wzór pasujący do kolorystyki nadwozia tego samochodu, opony dwa trzy pięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia. Zapraszam Was na stronę partnera Show Testuje, firmy sklep opon kropka com, gdzie znajdziecie opony zimowe, letnie i całoroczne w najlepszych cenach. No i zawieszenie. Nie mamy tutaj żadnej regulacji komfortu, jeśli chodzi o pracę zawieszenia i tutaj niestety jest to element, który najbardziej rozczarował mnie w przypadku tego samochodu, mianowicie kultura pracy tego zawieszenia. Zawieszenie, gdy oczywiście mamy równą drogę i tak dalej, pracuje ok. Przy szybszej, żwawej jeździe w zakrętach bardzo dobrze trzyma się ten samochód, natomiast gdy mamy sporo takich poprzecznych nierówności, no to mam wrażenie, że zawieszenie pracuje nieco głośniej, niż bym tego oczekiwał, bo oczekiwałem od pracy tego zawieszenia typowo amerykańskiego kanapowca, gdzie wsiądę i będę sobie płynął po prostu też po dziurach i tak dalej, jak to zresztą duże suwy nas do tego przyzwyczaiły. Natomiast nie, zawieszenie mam wrażenie, że jest nieco sztywne, no i mogłoby pracować troszkę ciszej, aczkolwiek pewnie po dłuższej jeździe, po, po jakby tysiącach kilometrów przejechanych tym samochodem da się z pewnością do tego przyzwyczaić. Przechodzimy teraz do tylnej części, a następnie do zwiedzania wnętrza.
Tył Highlandera jest bardzo spójny z pozostałymi modelami Toyoty, które znajdują się obecnie w ofercie. Zresztą gdy popatrzymy na ten samochód z tyłu, to mamy wrażenie, że troszkę w nim jest rav cztery. No faktycznie tutaj ta filozofia stylistyczna jest bardzo spójna pomiędzy tymi wszystkimi nowymi modelami w Toyocie. Z tyłu fajerwerków brak. Dyfuzor w kolorze grafitowym, akcesoryjna nakładka zderzaka tylnego, bardzo przydatna rzecz w przypadku, gdy będziemy dużo rzeczy chować do bagażnika, żeby nie porysować sobie tej krawędzi załadunkowej, to mamy tutaj akcesoryjną chromowaną nakładkę. No i cóż, drodzy Państwo, w tylnych światłach oczywiście schyliłem się przed chwilą, żeby się upewnić na sto procent, ale tak faktycznie jest. Żaróweczka, nie mamy tutaj ledowego kierunkowskazu. No i um, spójrzcie jeszcze na jedną rzecz um, tutaj w tym samochodzie, jak nisko jest poprowadzony tłumik końcowy. On idzie w zasadzie pod e, zawieszeniem. Pewnie ma to uzasadnienie w tym, że tam są akumulatory powyżej i tak dalej, i tak dalej, ale jest to element, który mnie osobiście stresowałby w momencie, gdybym jeździł w dość mocno nierównym terenie, że coś się z tą rurą może stać. Ona faktycznie jest chyba najniżej położonym punktem pod samochodem. Rozwiązanie ciekawe, nie powiem, no ale chyba nie było innej możliwości. Drodzy Państwo, teraz zaglądamy do środka. Trzeci rząd, drugi rząd, pierwszy rząd, a potem już jedziemy na test drive. Jeszcze jedna rzecz, o której bym był zapomniał. Kamera cofania z tyłu nie jest schowana pod znaczkiem, nie jest schowana nigdzie pod jakąś zaślepką. Natomiast jest wyposażona w spryskiwacz. W związku z tym nie będzie problemu z widocznością, mimo tego, że ta kamera jest cały czas na wierzchu, cały czas ten brud się zbiera na tylnej klapie, to spryskiwacz kamery pomoże nam widzieć w, na ekranie multimediów to, co jest z tyłu, bez większego problemu, nawet gdy całe auto będzie ubłocone. Skoro kwestię wyglądu zewnętrznego mamy już za sobą, zajrzyjmy do wnętrza. Moi drodzy, do wnętrza, do bagażnika dostaniemy się oczywiście za pomocą elektrycznie otwieranej klapy. No i w momencie, gdy nam się otworzy, to ujrzymy przestrzeń ładunkową dostępną w momencie, gdy mamy rozłożony trzeci rząd foteli. W tym momencie mamy w samochodzie wersję siedmioosobową, w związku z tym bagażnika jest dość mało, choć to też ma swoje plusy. W tym momencie bagażnik po rozłożeniu trzeciego rzędu ma około trzystu litrów pojemności. Oczywiście pod warunkiem, że odpowiednio ustawimy sobie oparcie trzeciego rzędu. Dlaczego to rozwiązanie ma sens? Dlatego, że w momencie, gdy wozimy na przykład kilka siatek z zakupami, to one nam nie będą latały przód tył, więc to jest bardzo fajna opcja. Bagażnik ma w tym momencie, tak jak już wspomniałem, około trzystu litrów. Ale gdy złożymy sobie ten trzeci rząd, to jest bardzo fajna rzecz też, że w momencie, gdy składamy trzeci rząd, automatycznie składa nam się zagłówek. Nie musimy się gimnastykować zbyt dużo. Proszę bardzo, w zasadzie w trzech pozycjach jest regulowane oparcie tylnej, e, tego trzeciego rzędu. Mamy już aż prawie siedemset litrów, sześćset dziewięćdziesiąt litrów pojemności bagażnika, więc robi nam się z tego naprawdę bardzo duży S U V. I oczywiście nadal pozostaje nam funkcjonalność pięcioosobowego samochodu.
Jeszcze jeden element funkcjonalny, do którego mamy dostęp bez względu na to, czy jest złożony, czy rozłożony trzeci rząd siedzeń, mianowicie schowek w podłodze bagażnika. Schowek, który jest na całą szerokość bagażnika i pomieści kilka drobiazgów tutaj, więc fajnie, że on się tutaj znalazł. Nie jest bardzo głęboki ze względu na to, że pod podłogą bagażnika, pod samochodem mamy jeszcze koło zapasowe dodatkowo, ale ważne, że taki schoweczek się pojawił. No i jeszcze jedna e, ważna rzecz, po lewej stronie e, ścianki bagażnika mamy subwoofer od systemu audio, który w tym samochodzie stworzył J B L. Moi drodzy, a co z miejscem w trzecim rzędzie? Ledwo się tu wdrapałem, powiem szczerze, naprawdę. Wchodzenie na trzeci rząd jest troszeczkę problematyczne, ale trzeba przyznać, że z tyłu nie jest najgorzej. Oczywiście musimy nastawić się na to, że kolana będziemy mieli dość wysoko w stosunku do, do naszej twarzy, nawet w zasadzie na linii brody niemalże. No ale sama pozycja na taką krótszą trasę, nie mówię, żeby to była trasa kilkuset kilometrów, myślę, że jest zadowalająca. Oczywiście dzieciaki nie będą miały z tyłu żadnego problemu, ale dorosły sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu to jest maksimum, co z tyłu e, można mieć, o, siedząc w tym trzecim rzędzie. Natomiast fajne jest to, że drugi rząd przesuwa się do przodu aż o osiemnaście centymetrów. Ta regulacja przód-tył drugiego rzędu siedzeń to jest osiemnaście centymetrów, więc nie będzie problemu, żeby nogi, nasze kolana dotykały oparcia rzędu drugiego. Akceptowalne jak najbardziej i super, że ten trzeci rząd jest w standardzie w tym samochodzie. A jak wygląda sytuacja w rzędzie drugim? Tutaj sytuacja jest wręcz wzorowa, moi drodzy. W tym momencie drugi rząd siedzeń jest odsunięty maksymalnie do tyłu. Za pomocą dźwigni, którą mam po lewej stronie, mogę regulować sobie oparcie tylnej kanapy. Zobaczcie, teraz jest oparcie w, maksymalnie do przodu. Teraz maksymalnie do tyłu. Można wręcz zasnąć tutaj bez problemów z tyłu i nie czujemy się, jakbyśmy siedzieli we szkolnej ławce. No i druga dźwignia to jest dźwignia od mm, przesuwania przód i tył. Proszę bardzo, zobaczcie, jak spory zakres regulacji jest, jeśli chodzi o odległość. osiemnaście centymetrów to jest naprawdę bardzo dużo. Spójrzmy. Możemy się tak blisko nawet do przodu dosunąć, że kolanami będziemy dotykać fotela kierowcy. Kolejna ważna rzecz z tyłu, jeśli chodzi o funkcjonalność, no to kochani, roletki tylnych szyb. Roletki tylnych szyb otrzymujemy w standardzie, nie musimy za to dopłacać i już naszym dzieciakom słońce nie będzie świeciło. E, na przykład, gdy będziemy mieli tutaj jakiś tablet podłączony do zagłówka e, w dłuższej trasie.
Kolejny ważny element, pełen zakres sterowania klimatyzacją z tyłu, dwa gniazda ładowania U S B, no i kieszonki w oparciach przednich siedzeń. Skóra jakościowo, powiedzmy sobie szczerze, tojotowska, nie ma tutaj szału, nie jest jakaś gruba amerykańska skóra, natomiast jest i z pewnością będzie bardzo prosta, łatwa w eksploatacji. Boczki tylne oczywiście częściowo wykonane z twardego plastiku, dekory drewniane nie są, dekory są ala drewniane, ale oczywiście plastikowe. Klasyczne przełączniki zamykania drzwi, to w ogóle jest historia od wielu lat w Toyocie, że nie ma tutaj żadnych bolców wystających, tylko takie klasyczne, wieloletnie przyciski. No i ogrom, po prostu ogrom miejsca z tyłu, nad głową, na boki. Ale nie wiem, czy weszłyby tutaj trzy foteliki na szerokość w tym samochodzie. Trzeba byłoby to sprawdzić. Na pewno wejdą dwa, czy trzeci w środek. Nie sądzę zresztą, czy mamy tutaj izofiksa na środku trzeciego. Nie, mamy tylko dwa izofiksy, więc dwa foteliki na drugim rzędzie możemy zainstalować. Centrum dowodzenia nowym Highlanderem, czyli rząd pierwszy, moi drodzy. To, co najciekawsze, najważniejsze, zresztą w każdym Japończyku, głównie w Toyocie też mnóstwo przycisków fizycznych. Nie będziemy mieli problemu z obsługą tego samochodu, bo wszystko jest bardzo proste, bardzo intuicyjne. Przyciski fizyczne pod ekranem środkowym, ekranem o przekątnej aż dwunastu cali, bardzo duży ekran środkowy. Drugi ekran aktywny mamy między analogowymi zegarami, ma siedem cali przekątnej. Bardzo szeroki tunel z dwoma uchwytami na kubki, z, również z, przyci-, z przyciskami fizycznymi, z przyciskiem elektrycznego hamulca ręcznego, z przyciskiem hold, czyli po włączeniu go nie musimy trzymać hamulca stojąc w korku. No i trzy przyciski funkcyjne, trail, czyli szlak, czyli w momencie, gdy jeździmy sobie poza trasą asfaltową, E V Mode, czyli tryb elektryczny do zadanej prędkości, do bardzo delikatnie naciśniętego gazu. W pewnym momencie możemy poruszać się wyłącznie silnikiem elektrycznym, później automatycznie załącza nam się silnik spalinowy i wyłączenie systemu E S P oraz wybór profili jazdy Eco, Normal i Sport. Co ciekawe, słuchajcie, za kierownicą tego samochodu, która również wyposażona została w przyciski fizyczne, mamy, uwaga, łopatki. I zastanawiam się, do czego są te łopatki. No więc posłuchajcie, łopatki te służą do zmiany biegów. No ale teraz tak, idąc na logikę, jak zmiana biegów w samochodzie, który jest wyposażony w C V T, czyli w bezstopniową skrzynię. Te biegi są wirtualne, czyli po prostu my mamy wrażenie, że zmieniamy biegi i faktycznie tutaj widzimy na ekranie, że jedziemy na jedynce, dwójce, trójce, czwórce, ale to są biegi wirtualne. Tak naprawdę nic nie zmieniamy, ale mamy wrażenie, że je zmieniamy, bo jedziemy autem sportowym. Kogiel mogiel, ale tak faktycznie jest. No i cóż, ten ekran środkowy sygnowany logo J B L, podzielony na dwie części. Pierwsza z nich informacja o samochodzie, sterowanie kluczowymi funkcjami auta i druga rzecz, druga część poświęcona stricte multimediom, czyli nawigacja, obsługa radia, obsługa Bluetooth. No i jeszcze jedna ważna rzecz, fotele zarówno kierowcy, jak i pasażera są w pełni sterowane elektrycznie, z pamięcią, cztery szyby w prądzie. No i cóż, no i tyle w zasadzie. O reszcie rzeczy opowiem Wam już jadąc nowym Highlanderem, więc zapraszam. Jeszcze słów kilka opowiem o dynamice. No i w tej drugiej części jezdnej też podsumujemy sobie całość tego samochodu.
Witam Państwa na pokładzie Highlandera. Proszę Państwa, odpalamy przycisk Power. No i co? I to już, dlatego że samochód odpala nam automatycznie w trybie elektrycznym. W związku z tym dopiero po przekroczeniu pewnego zakresu obrotów, po mocniejszym dodaniu gazu słyszymy ewidentnie, że został uruchomiony silnik spalinowy. Moi drodzy, Android Auto, genialna rzecz w dzisiejszych czasach, niezwykle przydatna. No i jedziemy, posłuchajmy. Cały czas w trybie elektrycznym. Dopiero teraz, gdy mocniej dodałem gazu, przekroczyłem pewną prędkość, samochód zaczął nam pracować w trybie spalinowym. Ta hybryda, moi drodzy, przy naprawdę delikatnym obcowaniu gazu, przy muskaniu gazu, pali niewiele ponad e, sześć litrów. siedem osiem litra to jest moje spalanie, które udało mi się w tym samochodzie uzyskać naprawdę w momencie, gdy jeździłem bardzo, bardzo żwawo. A da się tym samochodem jeździć żwawo, dlatego że dwieście pięćdziesiąt koni, dokładnie dwieście czterdzieści osiem koni, to jest całkiem fajna moc na ten samochód, e, który waży ponad dwie tony. Ale praca bezstopniowej skrzyni biegów, czyli tak zwanego C V T, wymaga od nas ogromnego przyzwyczajenia. Dlaczego? Dlatego, że ona przede wszystkim dziwnie pracuje. Ona pracuje jednostajnie, nie ma tutaj żadnego, em, zmieniającego się dźwięku w związku z obrotami. No i możemy mieć wrażenie, że w pewnym momencie ta skrzynia po prostu nam wyje, a ona nie wyje, tylko po prostu pracuje w swoim naturalnym środowisku i wydaje naturalne dźwięki. Auto jest bardzo dynamiczne. Trzeba przyznać, że brakuje tutaj takiego rasowego dźwięku V sześć, czyli dokładnie tego, o czym wspominałem na samym początku materiału, ale to auto nawet z tą dwuipółlitrową rzędową czwórką daje sobie doskonale radę. Wszystko dzięki temu, że mamy tutaj te dwa silniki elektryczne, które faktycznie robią kawał dobrej dodatkowej pracy do, e, i wspomagają ten silnik spalinowy. Pozycja za kierownicą, e, ergonomia, przyciski, szeroki tunel, wszystko zachęca nas do dalekich podróży, nie tylko do podróży po mieście. E, dlatego, że jest to auto rodzinne, auto, którym będziemy jeździć na wakacje, którym będziemy ciągać przyczepy. Słuchajcie, kochani, ten samochód ma fabrycznie dwie tony na haku. W związku z tym możemy pociągnąć za tym samochodem lawetę, możemy za tym samochodem pociągnąć duży kemping, możemy pociągnąć konia, możemy pociągnąć wszystko, co się mieści w normie dwóch ton na haku. Bardzo dobry wynik. No i przede wszystkim prowadzenie tego auta. Wspominałem też w poprzedniej części statycznej testu, że zawieszenie pracuje dość głośno. Oczekiwałem od tego zawieszenia naprawdę cichszej pracy, ale no ono jest dość sztywne i bardzo wspomaga jazdę em, po zakrętach, szybszą, żwawą jazdę, gdy chcemy tym samochodem troszkę poszaleć. Oczywiście brzmi troszeczkę absurdalnie, bo szybkim suwem, jak możemy szybkim suwem poszaleć? No możemy poszaleć, możemy jeździć nieco szybciej, możemy też na krętych drogach sobie pozwolić na, na odrobinę zabawy tym samochodem. No i wtedy to sztywniejsze zawieszenie faktycznie pokazuje, że, że jest do tego stworzone. Ciekawą rzeczą jest tutaj na ekranie środkowym też Obrazek, informacja o tym, jak działa napęd. E, pokazuje nam rozkład mocy na daną oś tego samochodu, ile mocy jest przekazywane w danym momencie na daną oś auta, czy na oś przednią, czy na oś tylną. Dużo schowków takich małych w tych samochoda-, w tym samochodzie, deska rozdzielcza, która jest bardzo prosta w obsłudze, bardzo czytelna. Te wszystkie przyciski, analogowe zegary powodują, że tym samochodem chce się jeździć, tym samochodem jeździ się bardzo wygodnie, nawet z całą rodziną. A co z jazdą w terenie? Bo przecież to jest S U V, więc tym samochodem chcemy też jeździć w terenie od czasu do czasu, pobawić się. Da się. Da się jeździć po łące, da się jeździć po błotku, da się jeździć po śniegu, da się jeździć po takim lekkim terenie szutrowym i naprawdę daje to, daje to mnóstwo satysfakcji. Mnóstwo satysfakcji dało mi brudzenie też tego samochodu właśnie w takim lekkim terenie. Mamy teraz odwilż, mamy, e, już taką pogodę, można by powiedzieć, wczesnowiosenną, niecałe osiem stopni na plusie w tym momencie, więc śnieg topnieje. Bałem się, że wjadę na łąkę, że wjadę w ten lekki teren i że okaże się, że nie wyjadę z niego, bo wjeżdżałem, jak był jeszcze mróz rano, a przy wyjeździe już było tak troszkę grząskawo, ale bez problemu sobie ten samochód poradził w trybie normalnym, w, we, w, z włączonym trybem trail i co najważniejsze, z wyłączoną kontrolą trakcji, żeby delikatnie gdzieś tam zarzuciło tym samochodem, żeby było troszkę bardziej zabawnie. No i podsumowując, cena tego egzemplarza dwieście czterdzieści osiem tysięcy katalogowo, minus rabat, bo teraz mamy rabat na hybrydy, które nasz rząd oferuje. Toyota cały czas ten rabat podtrzymuje. W momencie, gdy, gdy rząd się wycofa z tego, ten rabat będzie oczywiście zlikwidowany. Natomiast za około dwieście trzydzieści parę tysięcy możemy mieć taki samochód. Dużo i niedużo. Ktoś może powiedzieć, że za Toyotę są to kosmiczne pieniądze, bo za te pieniądze można już kupić na przykład Q siedem. Owszem, można kupić Q siedem. Różnica będzie polegać na tym, że Q siedem będzie w wersji bardzo biednej za te pieniądze, a tutaj w Highlanderze mamy praktycznie wszystko, czego potrzebujemy, mimo iż nie jest to wersja executive, czyli ta najbogatsza, jest to wersja pośrednia. Ale mamy elektryczne fotele, mamy Android Auto, mamy, moi drodzy, siedem miejsc, mamy automatyczną skrzynię bezstopniową, mamy dwieście czterdzieści osiem koni, mamy bardzo wygodną, e, tapicerkę, bardzo wygodne fotele ze skórzaną tapicerką, sporo takich elementów, bardzo dobre nagłośnienie zresztą, więc naprawdę w tej Toyocie otrzymujemy praktycznie wszystko, co jest nam potrzebne, aczkolwiek w prezentowanej wersji brakuje na przykład wirtualnego lusterka. Nie wspominałem o tym w części, e, statycznej testu, a wirtualne lusterko to jest nic innego jak ekran, który przekazuje nam obraz z kamery, która umiejscowiona jest mniej więcej na tylnej klapie, gdzieś tam w okolicy światła stopu. W związku z tym wirtualne lusterko, czyli taki bajer, który, który, e, zastępuje to klasyczne lusterko i widzimy na ekranie po prostu to, co pokazuje nam kamera tylna, e, u góry samochodu. Więc tego akurat w tej wersji nie ma. No ale cóż, e, no siedem osób to jest najważniejsza rzecz chyba w tym samochodzie, że jednak ten trzeci rząd jest. No i do tego auta absolutnie wszystko się nam zmieści. Podsumowując Highlandera w kilku słowach powiedziałbym tyle.
Stuprocentowy wóz do zadań specjalnych. Auto, które pomoże Ci zrobić zakupy w markecie budowlanym, który zaciągnie Twoją przyczepę kempingową na drugi koniec Europy. Auto, którym przewieziesz gromadkę swoich dzieci razem ze zwierzakami, którym pojedziesz na wakacje. Auto do wszystkich nietypowych zadań, ze względu na swój gabaryt, ze względu na to, że wszędzie wiedzie dzięki napędowi na cztery koła. No z tym wszędzie może przesadzam, ale jeśli chodzi o taki lekki teren, bez problemu sobie z nim poradzi. Auto do zadań specjalnych. Myślę, że to jest najlepsze określenie dla tego samochodu. Dziękuję serdecznie Toyota anwa Kraków za udostępnienie tego auta do testu. Gdybyście mieli jakieś pytania do mnie o Highlandera, zapraszam, piszcie w komentarzach, piszcie w wiadomościach prywatnych. Chętnie pomogę, chętnie odpowiem. No i cóż, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do łapek w górę. Już za tydzień pojawi się najnowsza odsłona Peugeota trzy tysiące osiem G T, a później bardzo szybki S U V ze stajni Mercedesa. Śledźcie, subskrybujcie, łapki w górę. Pozdrawiam bardzo serdecznie i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. W ogóle najlepszym hitem jest to, jak się tutaj dostać do schowka. Ten schowek tutaj to jest mega pojemny, ale patrzcie, co się dzieje. Chcę się dostać do schowka, bo tam mam klucze od domu. Raz, dwa, jakiś talerzyk dla dziecka. I dopiero znalazłem. Kosmos, po prostu trzeba wykonać tyle manewrów, żeby się do biednego schowka dostać. No bo tak, proszę Państwa, roletka, indukcja, talerzyk. Można sobie w tej kuchence indukcyjnej nawet obiad zrobić. Naciśnij przycisk subskrybuj i kliknij dzwoneczek. Nie przegapisz wtedy nowych materiałów. Zapraszam.